Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style i jak widzicie kolejne pudełko z cyklu BeGlossy. Zobaczmy, co w środku, czekałam na Was i po prostu nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest, bo jeszcze nie widziałam. Uwielbiam te momenty, kiedy robimy to razem. Także tadan! Oczywiście wstążeczka, papierek, już widzimy nasze śmieci tutaj, <laughs> karteczki. Otwórz mnie szybko naklejeczka, kokardeczkę rozwiązujemy. I mamy uloteczkę, co znajduje się w środku Beauty Alert, także zaraz się dowiemy resztę. Minerały solne, też jakaś uloteczka. Zakładka, bardzo lubię te zakładki, słuchajcie. Tu jest akurat rabat i że medycynę, ale generalnie ja używam te zakładki jako zakładki do książek, więc bardzo są fajne. Czytanie jest w modzie. <laughs> No. Tak, zakładka do książki super, bardzo fajna. Ok, no to otwórzmy szybko, otwieramy, może nie szybko, ale otwieramy. I zobaczmy, co tu mamy. Ostatnio też było stołpy, tym razem mamy, o, też serum, 4 molekuły akurat tołpa. Ostatnio serum, teraz serum. Ale ja lubię serum. Bielenda. Maseczka odżywcza, olej z granatu, Amaratus. Miałam chyba w takim szklanym kiedyś maseczkę, coś kojarzę. Może z moich odcinków kojarzycie też. Nie wiem, czy akurat z Bielenda, ale miałam. Dobra, tutaj mamy maska do dłoni i stóp, skóra sucha, szorstka, odbudowująca, wzmacniająca. Firma, której akurat nie znam. Także takie coś. Tutaj mamy, słuchajcie, Healthy Body, wygładzający żel na rozstępę. Izolat białkowy z zielonego groszku, kofeina, zielona alga. Ostatnio ktoś mi mówił o rozstępach właśnie. Ja akurat nie mam, <laughs> także na szczęście. Chcesz pożegnać swoje tygryski, wygładzający żel. Ciekawe, czy działa. Jestem ciekawa, ale tak, rzeczywiście ktoś mi mówił, że ma właśnie rozstępy, także no, mi się akurat nie przyda. Aczkolwiek tu widzę, że jest kofeina, a kofeina jest również dobra po prostu na wyszczuplejenie, ujędrnienie. Ok, co tu jeszcze mamy? Ok, mamy tutaj Silkatil, płatki złuszczające napięte. I to by było chyba, kochani, wszystko. <clears throat> Także no, to pudełeczko no, też jest dość fajne, aczkolwiek w porównaniu do wcześniejszego, które było w moim odcinku, no to tu mamy tylko 5 kosmetyków. Ja sobie spojrzę.
No i niby tak miało być wedle ulotki, także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 kosmetyków. Okej. Kochani, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dajcie znać, czy Wam się podobała ta zawartość. Czy też zamawialiście kiedyś w ogóle te pudełka. Poniżej w linku tak naprawdę w opisie filmu będziecie mieli link, żeby wejść na stronę i ewentualnie możecie sobie takie pudełko zamówić. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa, pa, pa!